Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj będzie o ZEN, przedłużonej gwarancji, Black Friday, platformie Giftsy i kilku innych aspektach i benefitach, które możemy zgarnąć właśnie w tym okresie, kiedy jest Black Week, Black Friday, czy też później Cyber Monday. Także nie zwlekając, pamiętajcie jeszcze o tym, żeby dać łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, bo algorytmy YouTube'a to uwielbiają. No i nie zwlekając dłużej, zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest aplikacja ZEN. Dzięki niej zyskujesz cashbacki, zwroty za zakupy, dodatkową gwarancję na elektronikę, a także łatwo wypłacisz krypto z giełd takich jak Binance, Bybit czy BitGet. Z kodem M B Z E N masz aż pięć miesięcy planu Pro za darmo. Link znajdziesz w opisie wideo, a kod wpisz podczas rejestracji. ZEN to prosty sposób, żeby ogarnąć finanse i kryptowaluty. Polecam. Także moi drodzy, jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka Przedłużona gwarancja ZEN, wypełniamy wniosek w aplikacji, to zerknijcie sobie, bo tam tłumaczę krok po kroku, jak ten wniosek właśnie wypełnić na podstawie moich tutaj Hollyland Lark M dwa i to są akurat mikrofony do telefonu. No i zaakceptowali mi to w Zenie, więc mam tutaj podstawową dwuletnią gwarancję plus dodatkową rozszerzoną gwarancję właśnie z ZEN o kolejne dwa lata, czyli łącznie mam cztery lata na ten mikrofon. To w zupełności myślę, że mi wystarczy do momentu zmiany właśnie tego sprzętu na lepszy. No być może nie będzie lepszego, to nie będę zmieniał, może będzie nadal działał. Zobaczymy, pożyjemy, jak to się mówi. A w tym czasie, moi drodzy, mamy właśnie od Zena okazję Black Friday. Wyciśnij wszystko z Black Friday z kartą ZEN. No i jest tutaj taka specjalna karta, która daje dodatkowe możliwości. Mamy możliwości łączenia promocji Black Friday z cashbackami ZEN i w tym momencie oszczędzamy po prostu jeszcze więcej. A w prostych słowach mówiąc, po prostu te pieniądze do nas częściowo wracają, te, które po prostu tutaj wydamy. No i oczywiście później te rzeczy, które tutaj kupicie, a głównie elektronikę, możecie skorzystać z przedłużonej gwarancji. No i Twój sprzęt elektroniczny jest objęty właśnie ochroną A X A. No i jeśli macie jakikolwiek inny plan poza free, czyli poza tym darmowym, no to możecie już skorzystać z rozszerzonej gwarancji, chociażby tej rocznej. Jeśli macie Pro, możecie skorzystać z tej rozszerzonej gwarancji nawet dwuletniej. I oczywiście jeśli zgłaszacie to roszczenie o przedłużenie gwarancji i później będzie tak, że ta gwarancja producenta jest już nieaktualna, wchodzi Wam w tym momencie ta gwarancja od ZEN. I uwaga, jeśli zdarzy się tak, że będziecie chcieli złożyć wniosek właśnie na tej już przedłużonej gwarancji o naprawę, wymianę, jakkolwiek, no, czykolwiek w tym przypadku raczej zwrot pieniędzy, no to musicie opisać uszkodzenia, prosty opis tego, co zostało uszkodzone oraz uwaga, dokumentacja serwisowa, czyli dokument z autoryzowanego serwisu potwierdz-, potwierdzający status naprawy lub wskazujący, że koszt naprawy przekracza wartość produktu. Więc wtedy po prostu wysyłacie to swoje urządzenie do autoryzowanego serwisu i oni Wam to naprawiają, bądź wystawiają Wam dokument, gdzie po prostu no, koszt naprawy przekracza tak naprawdę wartość danego produktu i wtedy też prosicie, żeby Wam wystawili ten dokument. Zazwyczaj po prostu go Wam wysyłają i pytają się, czy chcecie, aby to naprawić. I w tym momencie wysyłacie to do Zena, czyli taki dowód zapłaty, bądź po prostu fakt, że ten koszt naprawy przekracza tak naprawdę wartość produktów. No i w tym przypadku, jeśli za naprawę zapłacono kartą ZEN, możesz wybrać od razu płatność ze swojej historii transakcji, bądź jeśli zapłaciliście gotówką bądź inną kartą, no to wtedy dowód takiej zapłaty. No i w tym momencie ZEN Wam zwraca właśnie te pieniądze. Przy czym pamiętajcie, aby w ciągu dziewięćdziesięciu dni od daty zakupu właśnie zrobić ten wniosek, znaczy maksymalnie w ciągu dziewięćdziesięciu dni, bo po dziewięćdziesięciu dniach już jest to nieważne. Czyli do dziewięćdziesięciu dni mamy tutaj czas. No i tyle, moi drodzy, odnośnie przedłużonej gwarancji. A teraz wracamy do Black Friday, Black Week, Cyber Monday. Mamy tutaj dość sporo okazji ze zwiększonymi procentami, cashbackami, promocjami. Mamy aż dwadzieścia stron, no więc jest tego naprawdę sporo. Więc jeśli nie macie jeszcze Zena, to pamiętajcie, aby przy założeniu podać kod M B Z E N, ale prawdopodobnie widzieliście to już tutaj na samym początku tego wideo, że właśnie z kodem M B Z E N macie pięć miesięcy planu Pro za darmo i możecie go przetestować. No i tutaj oczywiście z tą kartą Black Friday macie dodatkowe korzyści i na trzeciej chyba tutaj stronie, tak na trzeciej stronie mamy jeszcze takie coś jak platformę Giftsy, też która jest we współpracy właśnie z Zenem. No i moi drodzy, na platformę Giftsy, jeśli użyjecie tego linku, macie tutaj w opisie wideo i kodu M B cztery, dostajecie jeszcze z tych tutaj voucherów, które możecie podarować swojemu znajomemu bądź bliskiemu, dostajecie cashback, który jest tutaj wpisany w niektóre oferty i dodatkowo cztery procent cashbacku jeszcze właśnie z tym kodem. Przy czym z tego co mi wiadomo, te cztery procent dodatkowe działają chyba tylko w przypadku produktów związanych z krypto. No tak czy inaczej, moi drodzy, lecimy do dzisiejszego konkursu. Kupię tu właśnie jakiś voucher z krypto. No powiedzmy, że to będzie ten voucher za dziesięć euro, albo nawet niech będą dwa vouchery za dziesięć euro. Czyli ok, klikamy sobie tutaj właśnie w kartę Give Me Crypto, ten euro, Europa, ok, i klikamy, że chcemy dodać tutaj dwa produkty. No i za to, że dacie, zostawicie ciekawy komentarz pod tym właśnie wideo, to za dwa tygodnie ogłoszę dwóch zwycięzców, którzy właśnie taką kartę dostaną z tą kwotą dziesięć euro.
w krypto. Ok, także klikamy sobie dodaj tutaj do koszyka. Mamy kartę Give Me Crypto w Europa, działa w Polsce i kilku innych krajach, tak jak widzicie, w kilku, w zasadzie to kilkudziesięciu innych krajach. I klikamy sobie tutaj iść do koszyka. No i tutaj mamy dodaj kod zniżkowy, wpisujemy tutaj M B cztery, klikamy dodaj, no i w tym momencie dostaniemy cashback w postaci czterech procent. No i myślę w sumie, że taka karta Give Me Crypto w ogóle jest fajną niespodzianką na różnego typu konkursy, czy chociażby, żeby dać też znajomemu, czy komuś w rodzinie na jakieś urodziny, imieniny, czy z jakiejkolwiek innej okazji właśnie taki prezent. No i klikamy sobie tutaj adres e-mail, w zasadzie go wpisujemy i po jego wpisaniu klikamy już tutaj zapłać. I przekierowało nas właśnie na bramkę płatności Zena, czyli jak widzimy tutaj jest ta współpraca bezpośrednia. No i moi drodzy, do Zena też przyłącza się coraz więcej ofert, tak jak też widzieliście tutaj już wcześniej na stronie właśnie z okazji Black Friday, gdzie mamy tutaj dwadzieścia stron różnych partnerów. No ok, wybieramy sobie płatność natychmiastową za pomocą aplikacji mobilnej ZEN. Klikam, że chcę zapłacić w złotówkach, klikam zapłać i w tym momencie mamy tutaj właśnie wpisać nasz numer telefonu. Także moi drodzy, ja sobie tutaj zamażę ekran, wpiszę mój numer telefonu, klikam zapłać i w tym momencie na aplikacji, pewnie na telefonie pojawi mi się jakiś komunikat. Także już sobie zobaczymy. I z powiadomienia mam S M S. Hey there, to finish your payment i tak dalej, i tak dalej. I mamy podany właśnie link, który przekieruje nas do aplikacji na Zenie. Także moi drodzy, ja włączę teraz nagranie ekranu na telefonie, żebyście mogli to zobaczyć. Ok, jest już nagranie mojego ekranu na telefonie i mamy właśnie ten S M S. No i klikamy sobie w ten link, który przekieruje nas prawdopodobnie do aplikacji Zena. Ta witryna próbuje otworzyć inną aplikację. No i powinniśmy kliknąć zezwalaj, tylko nie zdążyłem, bo chciałem Wam to przeczytać. Także wróćmy jeszcze raz do S M S-a i mam nadzieję, że teraz zdążymy. Tak, zezwalaj, ok, otwórz i otwiera nam właśnie aplikację ZEN. No i mamy tutaj potwierdź płatność. No i moi drodzy, tutaj sobie płacimy za pomocą różnej metody, bądź za pomocą właśnie aplikacji bezpośrednio Zena. Ja na Zenie, tak jak widzicie, nie mam w tej chwili żadnych złotówek, więc muszę zrobić wymianę, więc klikam tutaj na tą drugą opcję. Wy możecie sobie wybrać tą pierwszą, czyli doładowanie, wtedy klikamy doładowanie, wybieramy sobie tutaj metodę tego, tego doładowania i po prostu to doładowanie robimy. Ale ja środki na aplikacji ZEN już mam, więc klikam sobie wymiana, klikam kontynuuj i wymienimy tutaj właśnie dolary na złotówki, abym miał właśnie na saldzie do zapłaty. Ok, no i płatność z salda, od razu pokazał się taki komunikat, więc klikam kontynuuj.
I w tym momencie powinna, tak, płatność powiodła się, więc wszystko jest gotowe i wracamy na naszą stronę. No i tak jak widzicie, od razu zmienił się komunikat, mamy gotowe, Twoja płatność została pomyślnie zrealizowana i klikamy sobie powrót do sklepu. Wszystko gotowe, Twoja płatność została pomyślnie zrealizowana, cashback trzysta czterdzieści dwa jest w drodze na Twoje konto ZEN. Sprawdź swoją skrzynkę pocztową. No także, moi drodzy, w tej chwili możemy kliknąć powrót do sklepu i na naszego maila powinny przyjść właśnie te karty. Dwa razy karta Gift Card Me Crypto Europa, region Hiszpania. Otrzymałeś czterdzieści złotych cashbacku za to zamówienie. Postępuj zgodnie z instrukcją przesłaną na adres X Y Z. No i możemy sobie teraz kliknąć odbierz swoje zamówienie i mamy tutaj coś takiego jak odbierz kod. Kliknij odbierz kod, aby zobaczyć kody. Klikając zgadzasz się, że zakupione produkty nie podlegają zwrotowi. Także moi drodzy, pozwólcie, że tego kodu tutaj nie będę klikał, aby ktoś teraz z wideo sobie go nie odebrał. Tylko właśnie zrobimy to w formie konkursu, czyli dwie osoby, które skomentują tutaj właśnie to wideo. Przyjmijmy, że deadline na komentarz to jest dwa tygodnie, czyli dzisiaj jest dwudziesty siódmy, więc jedenastego grudnia będzie rozstrzygnięcie konkursu i za dwa najciekawsze komentarze dostaniecie po prostu po jednym, znaczy inaczej, za jeden komentarz dostaniecie jeden kupon i dwie osoby wygrają właśnie po jednym kuponie. Także moi drodzy, tak jak widzicie, jeśli chodzi o tą platformę, no jest dość prosta, więc jest to fajny sposób też na to, aby dać komuś taki prezent w postaci właśnie tego kodu krypto i wtedy ten ktoś w łatwy, szybki sposób dostanie krypto bez potrzeby wcześniejszych przelewania, wcześniejszego przelewania pieniędzy na dane konto, żeby później kupić to krypto, tylko to krypto odbiera i dodaje sobie następnie dowolnie do swojego portfela. Także moi drodzy, to już wszystko w dzisiejszym materiale. Na koniec nie zapominajcie zostawić suba na moim kanale YouTube, łapki w górę pod tym wideo, koniecznie komentarza, aby wziąć udział właśnie w dzisiejszym konkursie oraz nie zapomnijcie obserwować mnie na Xie. Także to już wszystko, miłego dzionka i do usłyszenia. Cześć!